Chodźcie się spakować do czwartej klasy. Taki piórnik biorę ze Stitchem i taki, taki plecak. Dobra. Ułożę najpierw kredki. Taka. Dobrze. Pyk. Pyk i pyk. No, i, i ostatnie mazaki. Od mamusi dostałam. No i już. Takie wielokolorowe mam. I też kredki będę musiała ułożyć jakoś, bo to, bo te kredki jakoś trochę inaczej wyglądają. Jakby są jakieś trochę, nie no, są ładne, ale no nie wiem, czy wszystkie kolory są. Dobrze. I wkładamy. Znaczy, jeszcze nie będę wkładała, później. Więc bajo!